Dzień dobry, witam w drugim filmie opowiadającym o łożysku. Dzisiaj zajmiemy się problemami z przedwczesnym odklejaniem się łożyska, czy też wcześniej, w pierwszym trymestrze ciąży, kosmówki. Każde krwawienie, które występuje w czasie ciąży, niezależnie od tego, na jakim etapie ciąża jest, czy to jest początek, czy to jest koniec, zawsze budzi niepokój, bo może być objawem odklejania się kosmówki, odklejania się łożyska. Bardzo często w badaniach na początku ciąży, bądź też w badaniach pierwszego trymestru widzimy niewielkie odwarstwienia kosmówki z wytworzeniem krwiaka pozakosmówkowego i nawet nie daje to żadnego krwawienia, nie daje to żadnych dolegliwości u pacjentek. I takie sytuacje chociaż budzą naprawdę duży niepokój, no bo trudno się nie zaniepokoić, jeżeli lekarz mówi, wie pani co, tu się troszeczkę odwarstwiło i jest krwiaczek. Więc pacjentka od razu szuka w internecie, w doktorze Google, tudzież na moich ulubionych forach, nie będę ich wymieniał, nie będę ich reklamował. W znakomitej większości przypadków niewielkie krwawienia, które występują na początku ciąży, nie są związane ze stratą ciąży. Jeżeli to jest niewielkie plamienie, brudzenie, to najczęściej jest to związane na początku ciąży z tworzeniem się połączenia pomiędzy częścią płodową i częścią maciczną tego kompleksu łożyskowego. Czasami po prostu otwierają się niewielkie naczynia, których krew płynie pod bardzo dużym ciśnieniem, z niskim oporem, tętnice spiralne i tworzy się niewielki zbiornik krwi. On się może opróżniać przez kanał szyjki i tak naprawdę póki to jest niewielkie brudzenie, krwawienie ciemną krwią, naprawdę, drogie panie, to jeszcze nie jest powód do paniki. Jeżeli mamy krwawienie jasną krwią, ze skrzepami, no tutaj niestety, ale w większości przypadków panie lądują w szpitalu. Możliwości interwencji, jeśli chodzi o krwawienie we wczesnej ciąży, tak naprawdę mamy bardzo, to bardzo ograniczone. Oprócz podawania leków opartych o progesteron, czy progesteronu naturalnego, czy progesteronu, tak naprawdę możliwości interwencji są niewielkie. Pozostaje oszczędzający tryb życia, zakaz spożycia gorących kąpieli, sauny, wypoczynek w łóżeczku, ale absolutnie nie przywiązanie się do łóżka, bo jak wykazały dość duże badania, ścisły reżim łóżkowy nie zwiększa wcale szansy na utrzymanie ciąży. Czy możemy zidentyfikować takie panie, które mają podwyższone ryzyko od przedwczesnego oddzielenia się łożyska? Otóż tak, na każdej wizycie oceniamy sobie czynniki ryzyka ciążowego i możemy tutaj wymienić pewne czynniki, które pokażą się teraz tutaj, które zwiększają ryzyko wystąpienia przedwczesnego oddzielenia łożyska. Na pewno takim czynnikiem jest palenie papierosów.
Jak również przebycie w poprzedniej ciąży przedwczesnego odklejenia łożyska, ciąża wielopłodowa, przedwczesne odpłynięcie płynu owodniowego, nadciśnienie tętnicze i nadciśnienie występujące w czasie ciąży, czyli preeklampsja, dawniej nazywana zatruciem ciążowym. Mięśniaki macicy również zwiększają ryzyko odklejenia się łożyska. W przypadku przebytego cięcia cesarskiego, jak również w przypadku urazu brzucha zwiększa się ryzyko odklejenia się łożyska. Z istotnych chciałbym tutaj podkreślić nadciśnienie tętnicze pierwotne wikłające ciążę, czyli mamy ciśnienie, nadciśnienie, które wystąpiło przed ciążą i jest w trakcie leczenia, jak również sytuację, kiedy mamy preeklampsję, czyli mamy to nadciśnienie i białkomocz, które pojawiają się w trakcie ciąży. W przypadku ciąży wielopłodowej również mamy do czynienia z podwyższonym ryzykiem wystąpienia odklejenia się łożyska. Tutaj jeszcze ja bym chciał zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo bardzo częstym pytaniem pań w ciąży, zwłaszcza zaawansowanej, jest to, czy one muszą jeździć w pasach bezpieczeństwa. Otóż, drogie panie, tak, macie jeździć w pasach bezpieczeństwa. Są takie też specjalne nakładki na pasy, które no, obniżają po prostu ten pas tak, żeby nie uciskał on bezpośrednio na brzuch. W razie wypadku uraz brzucha o deskę rozdzielczą, o kierownicę jest znacznie bardziej niebezpieczny niż to całe szarpnięcie pasami. One są najczęściej na dole, na położone na kolcach biodrowych, więc nie uciskają bezpośrednio na brzuch, tylko uciskają na części kostne miednicy. I ten uraz jest niczym w porównaniu z uderzeniem o deskę rozdzielczą czy o kierownicę. Wśród czynników przedwczesnego oddzielenia się łożyska i wystąpienia krwawienia wymienia się również subkliniczną i klinicznie jawną niedoczynność tarczycy oraz obecność przeciwciał przeciwko tyreoglobulinie i przeciwko peroksydazie. W tym kontekście konieczne jest dobre wyrównanie funkcji tarczycy w czasie ciąży. Proszę pamiętać, że jednym z badań, które są wykonywane na samym początku ciąży, ja szczerze mówiąc zalecam, żeby to oznaczenie wykonać w momencie, gdy już mamy ten test ciążowy dodatni, to jest T S H. Jeżeli panie zgłaszacie się na pierwszą wizytę, nie tylko z testem ciążowym, ale jeszcze z tym oznaczeniem T S H, jesteśmy w stanie podjąć interwencję znacznie wcześniej i zmniejszyć ryzyko wystąpienia powikłań. Oddzielenie się łożyska może wystąpić zarówno w przypadku łożyska przodującego, czy też nisko usadowionego, jak też w przypadku łożyska zupełnie prawidłowo położonego w dnie macicy. Objawem jest krwawienie o różnym stopniu nasilenia i w takiej sytuacji należy jak najszybciej zgłosić się do szpitala. Wykonując badanie U S G, oceniając stan kliniczny pacjentki, możemy podjąć decyzję, czy należy podjąć jakąś pilną interwencję, czy też spokojnie możemy powiedzieć pacjentce, ok, wszystko jest w porządku. Dość częstą sytuacją, którą się spotykamy, jest krwawienie po współżyciu.
Jeżeli na szyjce macicy jest jakaś duża ektopia, jest stan zapalny, to no, taki uraz mechaniczny może sprokurować nawet dość intensywne krwawienie jasną krwią i zdarzają się sytuacje, że panie lądują w szpitalu i wszyscy są przerażeni, bo leci mocno krew. Z dzieckiem jest wszystko w porządku, łożysko jest przyklejone, a krwawienie jest krwawieniem z szyjki macicy. Więc jeżeli trafiacie panie w takiej sytuacji do szpitala czy do lekarza, zawsze należy to, nie należy się wstydzić po prostu i powiedzieć, że to wystąpiło po współżyciu. Klasyfikacja przedwczesnego oddzielenia się łożyska na stopnie zaawansowania, mamy cztery stopnie zaawansowania, zależy od takich, od takich objawów jak krwawienie, tkliwość macicy, spadek ciśnienia tętniczego matki, występowanie zaburzeń krzepnięcia i występowanie objawów zagrożenia dla płodu. W zależności od tego, jakie są objawy kliniczne u pacjentki, jaki jest stan dziecka, jak, czy są zaburzenia krzepnięcia, czy też nie, jak bardzo nasilone jest krwawienie. I w zależności od tego, jak jakby sumujemy sobie ten cały obraz kliniczny i podejmujemy decyzję, czy jeszcze możemy pacjentkę obserwować, oczywiście w warunkach szpitalnych w tej sytuacji, czy też możemy podjąć decyzję o natychmiastowym ukończeniu ciąży. W takich sytuacjach raczej nie przyjmujemy postępowania wyczekującego, jeżeli to jest sytuacja, kiedy jest, jak ładnie mówią Anglicy, fetal distress, mamy objawy zagrożenia dla dziecka, to ta ciąża jest kończona szybko cięciem cesarskim. Czy możemy zmniejszyć ryzyko wystąpienia tego powikłania? No, no podstawową rzeczą to jest rzucenie palenia. Następnie przyjmowanie dużych dawek witaminy C i witaminy E w ciąży. W przypadku, kiedy mamy pacjentki, które chorują na preeklampsję, udowodniono, że podawanie dużych dawek siarczanu magnezu zmniejsza ryzyko przedwczesnego odklejenia się łożyska. Przy czym to już jest postępowanie, którego nie stosujemy w postępowaniu takim ambulatoryjnym, w leczeniu w gabinecie czy w przychodni, tylko to jest postępowanie, które prowadzone jest w warunkach hospitalizacji. Mam nadzieję, że przybliżyłem temat przedwczesnego odklejenia się łożyska i zmniejszyłem obawy wśród pań na temat tego w sumie niezbyt częstego powikłania ciąży. Proszę pamiętać, że krwawienia we wczesnej ciąży, które są tak naprawdę brudzeniami, plamieniami, najczęściej kończą się dobrze i nie wymagają jakichś specjalnych interwencji. I proszę też pamiętać, że krwawienia w ciąży zaawansowanej to zawsze wymagają zgłoszenia się do lekarza bądź też na izbę przyjęć szpitala. Jeżeli krwawienie jest obfite, pojawiają się skrzepy, bezwzględnie należy jechać od razu na oddział położniczo-ginekologiczny. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie pod materiałem, lajkujcie, subskrybujcie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia na kolejnym filmie.